Pozostaje nam teraz jeszcze perspektywa Kościoła rzymskokatolickiego. Przedstawi nam ją pan Piotr Guzdek, który jest tutaj jednym z organizatorów tego sympozjum, reprezentuje Polskie Stowarzyszenie Obrońców Życia, jest absolwentem Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego oraz Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła drugiego w Krakowie. No i oczywiście jest sekretarzem zarządu Polskiego Towarzystwa Familiologicznego, doktorantem na Wydziale Teologicznym Uniwersytetu Opolskiego.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję pani profesor.
Także
Ja tak pozwoliłem się nieco bardziej zbliżyć, bo ksiądz profesor uczynił e, wspaniałą atmosferę. Muszę powiedzieć, że to było misterium, nie referat. E, I, a, a, a o misterium chrzcielnym też wiele. E, to jest pierwsza sprawa. I druga sprawa, ży, życzę wszystkim rodzicom, także tym, z którymi spotykam się w Stowarzyszeniu Obrońców Życia Człowieka, by mogli napotkać na swojej drodze tak wrażliwych kapłanów, jak księdza profesora Michalskiego i księdza profesora Nowakowskiego. Drodzy Państwo, przedstawię to przedłożenie, które przygotowałem w tym zakresie, w jakim będzie to możliwe czasowo, którą mamy godzinę, żebyśmy ustalili jakiś rygor. Za dziesięć. To dziesięć poproszę mi przerwać, maksymalnie. Maksymalnie, ale to absolutnie. Tak. To, to, co jest najistotniejsze dla tej perspektywy rzymskokatolickiej, to podkreślenie, że nie mamy autorytatywnego orzeczenia Urzędu Nauczycielskiego po dzień dzisiejszy wypracowanego, które stwierdzałoby z absolutną pewnością, że dzieci umierające bez chrztu, także w tym okresie prenatalnym, uzyskują wizję uszczęśliwiającą. Mówimy o pewnych racjach nadziei, które wypływają ze zmysłu ludu Bożego i wypływają także z perspektywy liturgicznej, z tradycji liturgicznej posoborowej. Na początku też odwołam się do tych różnych teorii, które jeszcze przed Soborem Watykańskim drugim zostały wypracowane, dlatego że one są dzisiaj może nie żywotne w dyskursie teologicznym, ale bardzo obecne w praktyce pastoralnej, w duszpasterstwach parafialnych i też grup, które zawiązują się pastoralnych w celu wspierania dzieci, rodzin dzieci utraconych, tak je określmy. A więc oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że myślenie człowieka przedsoborowego, <laughs> jeśli tak możemy stwierdzić, czyli żyjącego przed Soborem Watykańskim drugim w tych dziesięcioleciach, setkach lat, zostało zdominowane w pierwszej kolejności przez augustynizm. Augustynizm, święty Augustyn w odpowiedzi na herezję pelagiańską przyjął absolutnie skrajne rozwiązanie, wykluczające, i tu się zgadzamy oczywiście, ten stan pośredni, o którym mówili pelagianie, że ma być taki status medius pomiędzy potępionymi i chwalebnymi, ale on umieścił te dzieci W obszarze, czy też no, w rzeczywistości osób potępionych, a więc ponoszących kary, po pierwsze braku wizji uszczęśliwiającej i po drugie także kary cielesne, choć w naj, najlżejszym z możliwych stopni. I do świętego Tomasza z Akwinu augustynizm absolutnie zdominował myślenie kleru i duchowieństwa wyższego, niższego i przede wszystkim ludu Bożego. Święty Tomasz wprowadza pewne modyfikacje. Nie są one tak znaczące, subtelne dla teologów, ale niezauważalne tak naprawdę dla powszechnego, powszechne, powszechnego doświadczenia wiernych i, i postaw duchownych. Mianowicie no, w swoim, swoim scholastycznym myśleniu święty Tomasz rozróżnia, cztery, czyni, kreśli topografię zaświatów. Wyróżnia pięć przez cztery przestrzenie piekieł. Piekło osób potępionych, odrzucających Chrystusa w sposób świadomy za grzechy uczynkowe i zaniedbanie dobra. Piekło osób, ojców sprawiedliwych, którzy zmarli przed dopełnieniem dzieła odkupienia. Następnie piekło będące przestrzenią czyśćca, to jest też bardzo charakterystyczne i odchodzące od naszych intuicji dzisiaj, także i homiletycznych, gdzie niejednokrotnie mówimy, że czyściec to jest przedsionek nieba. No, dla świętego Tomasza to była po prostu rzeczywistość piekła. Choć oczywiście trwającego w określonym wymiarze i, i też te kary mogły być bardzo analogiczne. Ciężkość tych kar w stosunku do piekła osób potępionych i właśnie to, to ta teoria limbusa puerorum, czyli otchłań dzieci umierających bez chrztu, które doświadczają stanu naturalnej szczęśliwości, nie wiedząc o tym, że są pozbawione wizji uszczęśliwiającej, czyli oglądania Boga twarzą w twarz, bo tego Boga nie poznały, ale nie ponoszące kar cielesnych. No więc i ta teoria limbusa oczywiście dominowała aż do Soboru Watykańskiego drugiego, w, ale to, co jest istotne, to jest hipoteza teologiczna. To nie jest stanowisko Urzędu Nauczycielskiego Kościoła i nigdy, nigdy to stanowisko, ta hipoteza Tomaszowa nigdy stanowiskiem dogmatycznym i, i, i nauczycielskim Kościoła katolickiego, rzymskokatolickiego się nie stała. Oczywiście w dobie Soboru Trydenckiego kardynał Kajetan podnosi tą hipotezę dotyczącą chrztu pragnienia, ona nie została przegłosowana, ale także na Soborze Trydenckim i w późniejszych orzeczeniach Kościoła, jak w Konstytucji Auctorem Fidei Piusa szóstego z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, która była odpowiedzią na jansenizm, Kościół zazwyczaj uchylał się od zajęcia jednoznacznego stanowiska, nie potępiał stanowiska Tomaszowego, nie wykluczał stanowiska augustyńskiego, natomiast wykluczał wszystkie te stanowiska, które podważały prawdę o grzechu pierworodnym, o dziedziczeniu tego grzechu i te stanowiska, które także kwestionowały konieczność chrztu do zbawienia, czy też łask chrzcielnych. Zawsze te, dwie, te dwa aspekty, konieczność chrztu do zbawienia, czyli także też ten ekskluzywizm Kościoła w tamtym rozumieniu, był podkreślany.
Do, mniej więcej już od Sobór Watykański drugi to jest oczywiście niesamowita rewolucja w sensie pozytywnym myślenia teologicznego, ale także i konsekwencji pastoralnych, bo mamy tą konstytucję dogmatyczną o Kościele, która kreśli te różne kręgi przynależności do Kościoła. Osób, które nie są wprost, czy też in acto uczestniczą w komunii sakramentalnej z Kościołem rzymskokatolickim. I na właśnie te kręgi przynależności do Kościoła teologowie posoborowi będą się powoływać. Ponadto także pontyfikat papieża Pawła szóstego, jego encyklika Humanae Vitae z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, ona mówi o godności poczynających dziecko rodziców i o godności poczynającego się dziecka. To była encyklika, która regulowała w sposób etyczny, czy też dawała wskazanie regulacji poczęć, dopuszczając odpowiedzialne rodzicielstwo, ale na płaszczyźnie pastoralnej papież Paweł szósty przełożył tak naprawdę wskazania z encykliki Humanae Vitae właśnie na rozwiązania dotyczące dyscypliny liturgii pogrzebu dziecka nieochrzczonego. Bo jak wiemy, przez te dziesięciolecia aż do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, kiedy został, został wprowadzony konstytucją Apostoli Romanum odnowiony mszał rzymski, nie istniała liturgia pogrzebu dziecka nieochrzczonego, nie istniał również formularz mszalny na okoliczność pogrzebu dziecka. Kodeks prawa kanonicznego z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku wykluczał możliwość sprawowania mszy pogrzebowej, takiej mszy w ogóle nie było. Natomiast na pogrzebach małych dzieci upowszechniła się praktyka sprawowania mszy świętej z formularza o aniołach. To była dosyć powszechna praktyka, dlatego my dzisiaj w naszej mentalności, nawet kiedy Państwo spojrzycie i wpiszecie w internet dziecko utracone, ciągle pojawia się motyw anielski. To nie jest przypadkowe, to jest właśnie bierze się z tamtej rozpowszechnionej praktyki, ale to były oczywiście msze pogrzebowe sprawowane za dzieci ochrzczone. Więc nie można było sprawować mszy świętej pogrzebowej i temu dziecku nie przysługiwał również pochówek w poświęconej ziemi. To było niemożliwe. W tysiąc dziewięćset siedemnastym rok ten kodeks prawa kanonicznego to tak jednoznacznie, no bo to jest też pierwszy kodeks w zasadzie, podniósł i, i ustalił. Natomiast papież Paweł szósty wprowadza formularz. Ojcowie soborowi w Konstytucji o Liturgii Świętej, oni podnieśli ten postulat przepracowania liturgii pogrzebu, rytuału pogrzebu dziecka, a papież odpowiedział bardzo hojnie, dlatego że dał dwa tak naprawdę ryty. Ryt dziecka ochrzczonego i ryt dziecka nieochrzczonego. W dokumentach Kościoła katolickiego nie odnajdziemy stwierdzenia, że ta liturgia pogrzebu dziecka nieochrzczonego, ona ma być wprost aplikowana, czy jest aplikowana do przypadku dzieci umierających bez chrztu w okresie prenatalnym. Ale jak śledzimy tekst chociażby formularza mszalnego, to jest to jakby prawda dorozumiana, dlatego że nie, nie mamy tam odniesień do winy osobistej. Ten formularz mszalny jest skoncentrowany w zasadniczej mierze na rodzicach, natomiast pozostałe Pozostała część rytu w księgach liturgicznych regulująca pierwszą stację, ostatnie pożegnanie i trzecią stację przy grobie, ona ukazuje tą relację stworzenia i odkupienia tego nieochrzczonego dziecka w perspektywie, w perspektywie czy też względem Boga. Dlatego też no, trudno byłoby stosować ten, ten formularz mszalny w przypadku dzieci umierających w wieku pięciu sześciu lat. Czy nawet jeszcze wyżej, oczywiście my dzisiaj dyskutujemy, to jest troszeczkę nieadekwatne o używaniu rozumu powyżej siódmego roku życia. Psychologowie to będą, będą to kontestować. Ale niemniej jednak ta liturgia wprowadzona przez papieża Pawła szóstego to był absolutny fenomen. Mamy mszę świętą pogrzebową i to jest niezwykle istotne. I właśnie liturgię pogrzebu, która ma trzy możliwe formy sprawowania. Jest niezwykle istotne także, aby kapłani pozwalali rodzicom wybrać tą liturgię pogrzebu. Jeśli liturgia przewiduje stację w kościele, to mamy tą możliwość, jest zalecenie sprawowania mszy świętej pogrzebowej albo liturgii słowa. Czyli innymi słowy, nie ma też takiego ścisłego zdeterminowania, że każda liturgia pogrzebu musi być związana z Eucharystią. Nie, może to być również liturgia słowa, ostatnie pożegnanie i procesja na cmentarz, stacja złożenia do grobu. Natomiast zaleca się, aby to była msza święta, msza święta pogrzebowa. Tutaj kapłani szeroko dyskutują nad intencją mszalną. To jest niezwykły spór. Wielokrotnie się spotykałem właśnie z takim sprzeciwem, oporem sprawowania mszy pogrzebowej w ramach liturgii pogrzebu dziecka nieochrzczonego. I słusznie kapłani podnoszą, że to nie może być intencja wynagradzająca za grzechy uczynkowe, za zaniedbanie dobra. Ale Kościół nie wyklucza modlitwy wstawienniczej. I to jest już nauczanie katechizmowe, katechizmu, jeśli dobrze pamiętam, z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, gdzie katechizm tłumaczy, że jeśli chodzi o dzieci zmarłe bez chrztu, Kościół może tylko polecać im miłosierdziu Bożemu, jak czyni to podczas przeznaczonego dla nich obrzędu pogrzebu. Liturgia Kościoła zachęca nas do ufności w miłosierdzie Boże i do modlitwy o ich zbawienie. I równocześnie w instrukcji ksiąg liturgicznych odnowionych, wydanych w Polsce po Soborze w latach siedemdziesiątych, bo już wtedy księża biskupi dali instrukcję zezwalającą na ten pochówek, mamy wskazanie, że w drugiej i trzeciej modlitwie eucharystycznej nie używa się modlitw wstawienniczych przewidzianych w mszach za zmarłych. Za zmarłych, a więc tych, którzy dopuścili się tego grzechu uczynkowego. Co jest istotne, ta dyscyplina liturgiczna wprowadzona przez Pawła szóstego, ona jeszcze nie korelowała ze zmianami prawnymi, dlatego że to jest kodeks z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku wprowadzony przez Jana Pawła, gdzie Jan Paweł drugi daje dyspozycję ordynariuszom, że mogą zezwolić na pogrzeb dziecka nieochrzczonego, jeśli rodzice oczywiście pragnęli go ochrzcić.
A formularz mszalny mamy z roku sześćdziesiątego dziewiątego i księgi liturgiczne także, więc najpierw nastąpiła zmiana liturgiczna, a potem dostosowano zmianę prawną. I pewne nauczanie też wskazane w katechizmie Kościoła katolickiego właśnie mówi o tych racjach nadziei wypływających ze zmysłu ludu Bożego i równocześnie w tych racjach liturgicznych. Co ciekawe, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku papież Jan Paweł drugi ogłasza encyklikę Evangelium Vitae i w numerze dziewięćdziesiątym dziewiątym w tej wersji pierwotnej, która została opublikowana w Acta Apostolica Sedis, jest sformułowanie odnoszące się do kobiet, które dopuściły się aborcji i ich dzieci. I papież użył sformułowania, że te dzieci żyją w Bogu. I co ciekawe, oczywiście ten numer został potem poddany korekcie, więc y, dzisiaj, kiedy dyskutujemy o Amoris Laetitia i pytamy, czy papież może dokonać korekty adhortacji, to wydaje się czymś wstrząsającym i nawet takie oczekiwanie wręcz no, obrazoburcze, ale Jan Paweł drugi to uczynił, dlatego że teologowie no, zgłaszali to zastrzeżenie, to znaczy pytanie, powstały dubia do Kongregacji Nauki Wiary, czy my możemy uznać to orzeczenie, to sformułowanie Jana Pawła drugiego za definitywnie kończące tą kontrowersję wielowiekową, że te dzieci faktycznie żyją w Bogu, mają wizję uszczęśliwiającą. Jan Paweł drugi to zmienia i daje sformułowanie, które mówi o nadziei miłosierdzia Bożego. Nie chciał skończyć definitywnie tej dyskusji, powołuje, zleca Międzynarodowej Komisji Teologicznej gruntowne przebadanie tego tematu jeszcze raz, więc to jest ten wspaniały dokument, który już został opublikowany w dwa tysiące siódmym roku za czasów pontyfikatu Benedykta szesnastego, Nadzieja zbawienia dla dzieci zmarłych bez chrztu, cały proces historyczny, systematyczny, ocena poszczególnych hipotez teologicznych, przy czym oczywiście wiemy, że jest to dokument Komisji Teologicznej, która jest jakimś takim organem konsultacyjnym Kongregacji Nauki Wiary, więc nie jest to dokument magisterialny. I także papież Benedykt szesnasty nie wprowadził go do magisterium. Także koniec końców trzeba powiedzieć, że my dzisiaj możemy mówić o nadziei zbawienia, ale te hipotezy, jak właśnie teoria Limbusa, jak hipoteza pragnienia chrztu, wotum chrzcielnego rodziców, czy też wotum chrzcielnego Kościoła, możemy wymieniać jeszcze wiele innych, one przeniknęły do naszej praktyki pastoralnej w polskim Kościele, dlatego że w różnych duszpasterstwach wprowadzane są samowolnie obrzędy quasi-liturgiczne dla tych rodziców, którzy przed laty stracili swoje dzieci i nie mieli możliwości pochowania tych dzieci ze względu na ówczesne uwarunkowania prawne. A więc to jest pewien sposób liturgicznego pożegnania, czy też quasi-liturgicznego pożegnania dzieci bez obecności ich ciała. I tak są na przykład właśnie obrzędy, starsze metody, to jeszcze dopowiem, bo ksiądz profesor Nowakowski podjął ten wątek, co czyniono, ażeby zapewnić tym dzieciom chrzest. Na gruncie Kościoła rzymskokatolickiego pojawiały się sanktuaria odro- odroczenia. Dzieci martwe wkładano na przykład do pieców chlebowych albo postawiono na ołtarzach i doszukiwano się objaw, objaw przywrócenia tego dziecka do życia.
wzrostu temperatury ciała, ciepłoty, jakiejkolwiek no, zmiana zabarwienia, koloru skóry i tym dzieciom udzielano chrztu warunkowego. Oczywiście teraz już po kodeksie z osiemdziesiątego trzeciego roku nie ma chrztu warunkowego, ale ten chrzest warunkowy był udzielany, dziecko mogło mieć liturgię pogrzebu, być pochowane w poświęconej ziemi. To były sanktuaria, które były i te praktyki potępiane przez synody. Też oczywiście rodzice musieli mieć środki finansowe, żeby do takich sanktuariów dotrzeć. Więc jeśli to nie było możliwe, rozwinęły się praktyki, no właśnie, to jest wstrząsające, ale wkładanie dzieci na przykład do pieców chlebowych, żeby podnieść temperaturę ciała i to dziecko jak najszybciej zanoszono proboszczowi czy, czy wikaremu, który udzielał, jeśli był na to otwarty, chrztu warunkowego. Ale to były formy pewne patologiczne. Oczywiście my rozpatrujemy to z perspektywy patologii, ale z drugiej strony powinniśmy być godni podziwu dla tych rodziców, że oni widzieli taką potrzebę chrztu i porządku sakramentalnego. To, czego dzisiaj nie ma. Czy jest kwestią zanikającą w świadomości, w świadomości rodziców. Natomiast to, co zostało w naszej polskiej rzeczywistości dziś, to są obrzędy chrztu dzieci martwo urodzonych w dwojakich formach. Na przykład to przyszło do nas z kościoła niemieckiego i z objawień prywatnych, w których, w ramach których dzieci miały przychodzić do wizjonerów i prosić o chrzest, bo nie mogą uzyskać, uzyskać wizji uszczęśliwiającej, bo są w otchłani. No i tak, żeby odpowiedzieć na tą teorię otchłani, właśnie wymyślano, opracowano obrzędy chrztu, które polegały na pokropieniu w cztery strony świata wodą święconą dzieci, których oczywiście nie widać, i wypowiedzeniu formuły chrzcielnej, albo jeszcze większe kuriozum, wykonanie znaku krzyża palcem zamoczonym w, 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 poświęcon- w wodzie święconej na samym sobie, więc tu już jest w ogóle pomylenie szafarza z osobą, która otrzymuje, otrzymuje chrzest. I co ciekawe, w ten sposób chrzczono dzieci, quasi chrzczono dzieci, które miały, miały tego dnia umrzeć w ramach praktyk aborcyjnych gdzieś tam na świecie, jak i te dzieci, które oczywiście na skutek poronień samoistnych odeszły, odeszły do przeszłości, w przeszłości. Także funkcjonują obrzędy chrztu pragnienia. Wykorzystuje się ryt sakramentu Chrztu Świętego, nie powiem w której diecezji, ale jest to powszechne i to naprawdę była rzecz zadziwiająca. To znaczy wykorzystywano poszczególne fragmenty tego rytu sakramentu chrztu, zadawano rodzicom pytania i oni mieli wyrazić wotum chrzcielne. Przy czym z jednej strony rodzice wyrażali wotum chrzcielne, które miało dla nich, czy wyrażają aspekt terapeutyczny, ale w istocie jest to praktyka symboliczna, która nie ma dziecka wyciągnąć z otchłani Tomaszowej, tylko ma pomóc rodzicom w dopełnieniu tego pożegnania liturgicznego. Wiemy o tym, że wotum chrzcielne samo w sobie, ono zaciąga skutki zbawcze, więc tutaj mamy do czynienia nawet z wykrzywieniem wotum, wotum chrzcielnego jako takiego. Dodam, że ta praktyka chrztów dzieci martwo urodzonych, czyli pozorowania chrztu in re, ta pierwsza wersja, to jest praktyka magiczna i okultystyczna, dlatego że ona przypisuje człowiekowi władzę przywołania zmarłego z otchłani na miejsce sprawowania obrzędu i dodatkowo udzielenia chrztu, gdzie wiemy o tym, że oczywiście zmarły już jest poza porządkiem sakramentalnym, poza ekonomią sakramentalną. Były tak zwane rozpowszechnione praktyki chrztu in utero, czyli dokonywane w łonie matki za pomocą różnych łyżek. Tą wodę, wodą próbowano polewać łożysko, bo wiadomo, że jest duża, duża symbioza pomiędzy matką, dzieckiem i łożyskiem. To była jedna rzecz. Albo też polewano powłoki brzuszne. To, to były praktyki także w części potępiane przez synodę, natomiast dzisiaj nie mamy chrztu warunkowego i równocześnie te praktyki są absolutnie wykluczone. Nie dokonujemy chrztu in utero, absolutnie. Jeśli dochodzi do poronienia dziecka jeszcze żywego, które bardzo w krótkim okresie umiera, to po prostu udzielamy sakramentu chrztu, ale nie warunkowego, przy czym nie może być żadnych barier fizycznych. Pierwszy członek, który pokaże się już poza ustrojem matki, może być, może być ochrzczony. I co ciekawe, ja tylko popatrzę, tak, dwie minuty, fajnie, ale, ale, ale skończę. To jest, jaki jest ogromny problem tych praktyk? Problem jest taki, że my w zasadzie wypracowujemy takie quasi-liturgiczne obrzędy po to, żeby, i to jest też no, problem kapłański. Kapłan, który jest przekonany do danej hipotezy, wypracowuje własne obrzędy quasi-liturgiczne, którym te praktyki, te hipotezy na gruncie pastoralnym sankcjonuje. Tego czynić nie może. A równocześnie liturgia pogrzebu dziecka nieochrzczonego, która jest w księgach liturgicznych, jest absolutnie, i to jest dramatycznie, dramatyczne stwierdzenie, zaniedbana. Dlatego, że musimy mieć świadomość oczywiście, że ta liturgia pogrzebu dziecka nieochrzczonego jest adresowana dla tych rodziców i tych dzieci, które aktualnie są ronione i których ciało dziecka jest obecne. Natomiast co pytanie teraz, co w sytuacji, kiedy ciało dziecka jest nieobecne, bo sytuacja kliniczna sprawiła, że nie mamy ciała, albo właśnie te dzieci zostały utracone przed laty i nie można, nie można było sprawować liturgii pogrzebowej. Mianowicie mamy możliwość sprawowania właśnie mszy świętej pogrzebowej z formularza na okoliczność pogrzebu dziecka nieochrzczonego. Nie sprawujemy obrzędu ostatniego pożegnania. Tak, to jest wszystko napisane w księgach liturgicznych. Obrzędu ostatniego pożegnania, bo ten obrzęd sprawuje się nad ciałem dziecka. Natomiast nie, nie, absolutnie nie można dokonywać symbolicznych pochówków, testów ciążowych, zdjęć ultrasonograficznych, różnych artefaktów kulturowych złożonych, złożonych, związanych z ciążą i pozorować nad nimi na przykład ostatnie pożegnanie, bo to jest pewien absurd. To wiemy o tym, że przecież w rzeczywistości życia wiecznego Nie, nie uczestniczy gatunek ludzki, tylko każdy jednostkowy człowiek z osobna. I teraz my poprzez to orędzie paschalne, które w zasadzie wybrzmiewa z tego ostatniego pożegnania sprawowanego nad ciałem bądź nad prochami, my mówimy, że to konkretne ciało zmartwychwstanie. No nie w sposób doskonały, to znaczy nie mamy ciągłości tej strony przypadłościowej, bo ona jak, jakoś empiryczna się będzie, będzie podlegać zmianie. I to mówią teologowie katoliccy, rzymscy i ewangeliccy tak samo. Natomiast mamy tą ciągłość substancjalność, bo, bo, bo zmartwychwstaniu podlega tożsamość osoby. No więc to konkretne ciało jest, powołan, jest obdarzone powołaniem rezurekcyjnym i ono zmartwychwstanie, czy też ta osoba zmartwychwstanie, a nie test ciążowy, zdjęcie ultrasonograficzne. Więc tu bardzo przestrzegam, żeby nie sprawować liturgii pogrzebowej nad tego typu, tego typu właśnie takimi artefaktami. Jeśli zachodzi wątpliwość, czy w materiale poronnym są obecne tkanki embrionu, czy też tkanki płodu, zwłaszcza w tych wczesnych poronieniach, rozstrzygamy na korzyść dziecka. To, o czym mówił ksiądz doktor Aleksiejuk, Aleksiejuk wczoraj w referacie In dubio pro reo, rozstrzygamy na korzyść dziecka, sprawujemy tą liturgię, natomiast i, i dokonujemy, zwłaszcza te części liturgii, które odnoszą się do ciała zmarłego. Natomiast w sytuacji, w której my naprawdę wiemy, że to jest materiał poronny, w którym nie ma szczątków dziecka, bo na przykład mieliśmy poronienie niekompletne, w pierwszej części zostało wydalone ciało dziecka, nie zostało przechwycone i w jamie macicy zalegają resztki po poronieniu, które tak naprawdę są błonami płodowymi czy zmienioną doczesnowo endometrium, nie dokonujemy pochówku tych, tych materiałów, tego materiału poronnego, tak jak nie dokonujemy pochówku, nie sprawujemy liturgii pogrzebowej dla łożyska po każdym porodzie, każdym porodzie żywonarodzonego dziecka. Więc taki postulat i dwa ostatnie zdania, naprawdę dwa ostatnie, nawrócenia eucharystycznego, by odejść od praktyk okultystycznych, magicznych, które są rozpowszechnione także na gruncie naszego polskiego Kościoła, zwrócić się w kierunku liturgii pogrzebowej, która została jasno określona i jest obowiązująca, zawiesić stosowanie tego tak zwanego pokropku, bo on dalej jest obecny i to w świadomości także służby liturgicznej ołtarza szeroko pojętej, nie tylko kapłanów. Pokropek nigdy nie był potwierdzony ani kanonicznie, ani liturgicznie w żadnych księgach, więc tego już absolutnie nie stosujemy. Natomiast oczywiście ostatnie pytanie i ostatnia odpowiedź. Dlaczego, bo to jest zarzut stawiany Kościołowi, dlaczego ta liturgia pogrzebu nie przebiła się do polskich parafii w znacznej mierze, czy też nie stała się taką zwyczajną praktyką w sytuacji śmierci prenatalnej dziecka?
Przede wszystkim dlatego, że dopiero w roku dwa tysiące szóstym, to jest ten czas graniczny, kiedy państwo polskie wprowadziło takie rozwiązania prawne umożliwiające pochowanie dziecka na każdym etapie ciąży. Więc w zasadzie do dwa tysiące szóstego roku mieliśmy liturgię pogrzebu dziecka nieochrzczonego w stanie zawieszonym. I albo kapłan sprawował tą liturgię, gdzie to ciało dziecka było obecne, a mieliśmy poronienie poniżej dwudziestego drugiego tygodnia, to tak naprawdę bardzo często to ciało było uzyskane w sposób nielegalny ze szpitala, wydany z dobroci serca położnych, więc to była liturgia od strony prawa państwowego i pochówek nielegalny. Natomiast dopiero od roku dwa tysiące szóstego możemy pochować ciało dziecka na każdym etapie ciąży. Ja mówię o tym cenzusie poniżej dwudziestego drugiego tygodnia, bo te rozporządzenia z dwa tysiące pierwszego roku już też pewne rzeczy zmieniały. Możemy sprawować pełną liturgię. W okresie P R L-u nawet dzieci żywo urodzone, donoszone do, i to zresztą obowiązywało także w latach dziewięćdziesiątych, donoszone do terminu, które umierały dobę po, dobę po porodzie, tak samo nie miały możliwości uzyskania aktu zgonu. Te dzieci nie były traktowane, dzieci, ich ciała nie były traktowane jako zwłoki ludzkie, tylko jako odpady medyczne i podlegały utylizacji. Więc jeśli zawiniliśmy w czymkolwiek, to w tym, że te rozwiązania prawne od strony prawa, prawa państwowego przyszły dopiero, dopiero w roku dwa tysiące szóstym. Natomiast ta liturgia pogrzebu, ona nie mogła wejść w praktykę w sposób legalny, bez zastrzeżeń i bez, bez kontrowersji także i zderzenia się z rozwiązaniami prawa państwowego. Bardzo dziękuję.